Cześć. Dziś pokażę Wam możliwe opcje pudełek na koperty, które mamy w swojej ofercie. I zacznę sobie od takiego pięknego pudła, które jest wykonane z przezroczystej pleksy. Ono jest robione ręcznie. Pokażę Wam tutaj na łączeniach, że to wszystko jest idealnie dopasowane. Kwiaty, które są w środku, to są żywe kwiaty i one nie wchodzą w skład zestawu. Każdy sobie samodzielnie uzupełnia. Dostajecie od nas puste pudełko. A tutaj jest taka półeczka, którą po prostu na sznurku sobie wyciągacie, wkładacie kwiaty i zamykacie z powrotem. Kolejne pytanie, które się często pojawia, to czy to może być w innym kolorze. Może być srebrne, może być złote, może być inny napis, może być w ogóle bez napisu, tylko musicie nam dać znać w uwagach do zamówienia, co sobie życzycie. Teraz parametry. Mam przygotowany nawet centymetr i pudełko ma wymiar, moi drodzy, dwadzieścia sześć centymetrów na trzydzieści i jeszcze otwór na koperty. Otwór na koperty ma dwadzieścia jeden centymetrów. Myślę, że to widać. Po przekątnej jeszcze czterdzieści centymetrów. I tak wygląda to pudełko. Jest jeden rozmiar, tylko je mamy w takim rozmiarze. Odstawię je sobie, żeby pokazać Wam inny. Tylko nie spadnij, błagam. Dobra. Teraz opcja numer dwa. Pudełko drewniane. Tu akurat mam białe, dla przykładu z grawerem. Pudełko mamy też w naturalnym drewnie i w ciemnym drewnie. Ono tutaj się zamyka po boku na kłódkę. O, nawet jakaś koperta jest, szkoda, że pusta. Wygląda w ten sposób. I od góry wrzuca się koperty. Tutaj już to e, miejsce na koperty jest trochę węższe i ono ma szesnaście centymetrów. Szerokość tej skrzynki to jest dziesięć centymetrów i wysokość trzydzieści trzy centymetry. I tak jak przy tamtej e, pięknej przezroczystej, tutaj napisy też są dowolne. To, co sobie życzycie, to my Wam wygrawerujemy. Tylko musicie nam dać znać w komentarzu do zamówienia, jaki ma być napis a, i jaki kolor drewna. Jeszcze jedna opcja. To jest pudełko papierowe. Ten nadruk tutaj dopasowujemy do zaproszeń, które sobie życzycie, nawet jeśli nie ma na stronie. Może być całkowicie inny, może być tylko sam napis, napis może być też inny, także to wszystko zależy od Was. Już robimy pomiar. Pudełko ma trzydzieści cztery centymetry Na dwadzieścia trzy centymetry. O nie! A, i tutaj jest otwór, który ma szesnaście centymetrów. Ja mam je źle złożone, ale to ja. Także tak wygląda to pudełko. Je samodzielnie składacie, ono przychodzi w takiej rozłożonej wersji. Dobra, stawaj sobie tu. I mam jeszcze jedno pudło, też drewniane, tylko z jasnego drewna i z kopertami, które wrzuca się od góry, czyli ono jest troszeczkę większe od tamtego. I tutaj, zobaczcie, jest miejsce na koperty. I robimy pomiary. trzydzieści cztery na dwadzieścia cztery. I tu mamy na koperty duże miejsce, dwadzieścia cztery centymetry. Jeszcze Wam podam wysokość. I wysokie jest na jakieś dwadzieścia jeden centymetrów. I tak samo jak w przypadku tamtego białego, tutaj też są napisy dowolne. Co sobie życzycie, może być wykonane. Mam nadzieję, że to Wam pomoże w wyborze odpowiedniego pudła, pudełka na koperty.